Przez całe wakacje w Zamkowej Galerii Akwarium można oglądać wyjątkową wystawę autorstwa Andrzeja Kwiatkowskiego. Opowiada o niej sam autor.
Wernisaż tejże wystawy odbył się 26 czerwca, czyli w poniedziałek o godzinie 17. Było sporo oglądających. Wystawa trwać będzie do końca sierpnia, także jest dużo czasu. Zapraszam, zachęcam, jest co oglądać i takie są opinie, że są ciekawe rzeczy. Ale to są tylko opinie tych oglądających. Dla mnie wszystkie są ciekawe, ponieważ jestem autorem wszystkich tych tutaj przedmiotów. Przedmioty są raczej takie, tutaj powiedzmy tytuł wystawy był Radość czerpię z pracy rąk swoich, a w podtytule było rzeźba Andrzeja. Ja to uważam, że to raczej jest taka snycerka, bo to jest dużo takich przedmiotów użytkowych, ale mocno zdobionych, czego tutaj przykładem może być ten stół tutaj kuchenny razem z ławą. Przy tym stole zasiada, już mogę się pochwalić, czwarte pokolenie rodziny Kwiatkowskich. Przy tym stole zapadały najważniejsze decyzje życiowe, jakie dotyczące rodziny. No i do tej pory toczy się takie życie rodzinne i decyzje bardzo ważne. Inspiracją nie wiem, czy to dar od Boga, od niebios, że zawsze jak pamiętam, jak sięgam pamięcią wstecz, ciągnęło mnie do drewna, do nożyka, do drewka i stale coś musiałem dłubać, wyrzynać, tam, no o rzeźbieniu trudno mówić tam w tamtym czasie. Ale jak pamiętam, stale z nożykiem. Proce się robiło, gwizdki takie tam, takie się opukiwało ten korę w gałązce. Czyli zawsze, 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 zawsze. No i tak coraz, coraz, coraz bardziej, coraz bardziej, coraz człowiek robił się mądrzejszy, coraz w sensie, że umiejętności, chodzi o umiejętności. No i tak jak mówię, no wolałem raczej rzeczy takie użytkowe, powiedzmy. Jeszcze powiem, że powiedzmy tu zgromadzonych mamy tej mojej tej twórczości, że tak powiem w cudzysłowie, 30%, bo więcej by tu się nie zmieściło. Ja na przykład zrobiłem 14 zdobionych łóżek, gdzie powiedzmy przykładem tego zdobienia łóżka może być ten szczyt tutaj, który mamy obok.
No ale są u dzieci, po rodzinie, po znajomych. No trudno, żeby to wszystko tutaj zgromadzić. Ponadto moje rzeczy, wyroby są w Szkocji, są w Norwegii, są w Niemczech, są w Kanadzie, są nawet w Australii, bo oprócz <clears throat> tego mojego takiego, i zaznaczam, że to wszystko hobby, to nie jest mój zawód, to jest wszystko takie hobby moje. Wynajmujemy domek letniskowy i przyjeżdżają goście między innymi właśnie z Australii, tam im się coś spodobało, zabrali to, czyli mogę śmiało powiedzieć, że coś tam mojego jest w Australii. Trudno byłoby to ściągnąć wszystko tutaj.
Następnym razem.
Następnym razem.
Wystawę Andrzeja Kwiatkowskiego zatytułowaną Radość czerpię z pracy swoich rąk można oglądać w Galerii Akwarium Działdowskiego Muzeum Pogranicza. Zapraszamy.